Hej, hej, siemano, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Paweł, a dzisiejsza próba dotyczy nam próby numer dwanaście. Jest to moje już drugie podejście w tym momencie. Pierwszy mnie aresztowali i musiałem skasować plik. Ale mam nadzieję, że tym razem się uda. Dobra, mam, widzę pięć radiowozów, dobra. Do oporu wciskamy, tak żeby się w nas jeden wpieprzył, drugi. O Jezu, czekajcie, muszę go uderzyć. Tu wyhamować. Trzy. Trzy. Chodź, chodź, chodź. Cztery. O kurde. Good. Zrobione. Teraz gaz do dechy i spadacie. My wykorzystamy do tego ten skrót tym razem. Masakra, jak mnie to laguje. Muszę w trzydziestu nagrywać. Pojedziemy tędy. I dostaniemy się do spowalniacza pościgu w tym momencie, który uratuje nam dupsko. Muszę jeszcze zobaczyć. A, tu jesteś. O, kurwa. Chodź, chodź, chodźcie, panowie, chodźcie. No nie, nie, jedź. Wow. Przeszedłem, hura. Tędy? Niech mnie tylko nie dojrzy dziad jeden. Gdzie jest ta cholerna kryjówka? Czekajcie, tu nie. A tu jest! Okej. Tak właśnie trzeba skończyć tę próbę. No niekoniecznie w ten sposób, ale okej. Um, nie, nie, nie trwało to zbyt długo. Minutę czterdzieści jeden, czyli koło coś ma film koło dwóch, trzech minut może. A, także to by było na tyle. Trzymajcie się, na razie, hej, do kolejnej.